Jesteś koło szpitala, który jest właśnie tutaj. Ale chciałam przyjść Idź tam. do przyjąć. Idź tam! Wynocha z mojego auta, już! Gdzie? Wynocha gdzie? z mojego auta, już! Nie mam pojęcia, gdzie ja jestem i chciałabym się dowiedzieć, gdzie jestem. Niech pan się na chwilę uspokoi. Ja? Mówię ci, kobieto, że jesteśmy na miejscu. Powtórzę jeszcze raz. Jesteśmy na miejscu. Wyjdź z mojego auta, już! Wyjdź z mojego auta, Już! Więc tu jest ta... całkiem. z mojego auta! Już! Dlaczego się tak unosi? Po mnie kurwa nie słuchać! Wypierdalaj, natychmiast! Nie słuchasz mnie! Nie słuchasz mnie! Dziewięć! Dziewięć! No dalej! No dawaj! Dzwoń! Nie... Powinieneś się uspokoić! Powiedziałem! wypierdalaj! Wynoś Wyglądasz się z mojego na... auta! Wyglądam tak gadam z debilem! WON! Już! Już! Proponuję, Już! Wiesz, może gdzie jesteśmy? Kurwa, Mać! Cały czas ci tłumaczy, że jesteśmy na miejscu! Naprawdę? No ja pierdolę! A meba społeczna. Gdzie ja jestem? Jesteś koło szpitala, teraz gdzie... wyjdź z mojego auta! Witam! Czy mógłbyś ją wyciągnąć?